Cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek naszej serii Let's Play Minecraft. Dalszy ciąg maratonu, już przedostatni dzisiaj. Wracamy już do normalnej teksturki. Tak więc patrzcie tutaj, diaksy pięć mam jednak. Tutaj mam te cegły, biorę te diaksy najwyższe. No muszę wziąć y, to kije i iść gdzieś w cholerę w jaskinię. Trzy sobie biorę. Trzy kijki sobie wziąłem. O, na miecz mi jeszcze starczy, fajnie. Surprise. Ha. Oj nie. Diaksowy kill off. Wow. Diamond sword. Diamond. Siekiery. A miałem, ja, ja teraz po drewno idę. Drewno mi się kończy. Dawaj mi tę siekierę. Gdzie ona? Gdzie moja siekiera? Jest moja siekiera, bo muszę lecieć po drewno, bo mi się kończy. Fuck it. Fuck it. Muszę zapier... Alać po drewno. Ale fajnie, najważniejsze, że mam coś diaksowego. Cieszymy się bardzo. Bynajmniej ja się cieszę. Ten odcinek też będzie taki trochę nudny, bo będę tylko latał, kopał drewno i to tyle. Może gdzieś ruszę w przygodę? Może. Może. Bo trzeba będzie pozwiedzać ten świat, a nie. Na następnej wersji będę już na jeden siedem pięć. Tak. Zresztą zobaczycie sami niedługo tą wersję już. No jeden siedem cztery dość fajne, ale na siedem siedem pięć wejdę następnym razem. No i będziemy grali już na siedem pięć do kolejnych kilku odcinków. I później znowu zmiana. Haha. Na jeden siedem siedem czy osiem, nie pamiętam już, bo na serio nie pamiętam. Nie pamiętam, no nie pamiętam, no what the fuck, no. Deszcz pada. Ale najważniejsze, że to nie jest deszczowa okolica, tak jak to J D trafił w swojej przygodzie. Już nie raz, polecam jego kanał. Na razie niestety nie nagrywa. Obowiązki domowe. Wiadomość do mnie, do nie, jego dotarła. Sorry, jeszcze tam. No i to tyle na dzisiaj. Kurna, muszę ogarnąć coś na telefonie. Coś mi napisał, what the fuck is this?
Dobra. No i zaczynajmy. No i dobra, lecimy. Dalej, dalej. Mhm. Kurna, zgubiłem. Aha, jest to. Wszystkie te drzewa, które tutaj są, muszę wy wykopać. Znaczy ściąć tutaj. Wszystkie tutaj, jakie będę miał. No i to tyle będzie. Tu, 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 tu. Tu, tu, ojoła. To tutaj już mam tylko rozkopane. No i to tyle. Moja przygoda na serwerze się właśnie skończyła na jednym, a też dostałem bana z powodu cheatowania, bo sobie włączyłem X-Raya i Nodusa. No i ogólnie było fajnie. Ale teraz się już nie cieszę. No, mam nadzieję, że mnie odbanują wkrótce, albo Unbana będę musiał kupić. Pomać. Dzisiaj kupuję Unbana, bo trzeba zagrać sobie dzisiaj na serwie. Serwer trollcraft kropka p l. I P będzie podane w opisie. E, pozbieram te pieprzone tutaj rzeczy, kurwa, jakieś kurde. Dum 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 dum. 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 Dum dum dum. Dum dum. No ten odcinek, mówię wam, jest nudniejszy, dlatego że kopię tutaj tylko drewno. I też będzie ten odcinek krótszy.
O, dobra. I ostatnie tutaj drewno już. Będę kałatał od, od zera do bohatera, jak to mówią. To drewno też musi być rozharatane przeze mnie. Musi być, musi być. Oj, musi, musi. Teraz to drewno jeszcze. No i to te dwa jeszcze zostaną mi i to tyle. Kurde, to drzewo ma coś bardzo mało lat, tak patrzę. Ra, dwa, cztery, sześć? What the fuck? Dwa, cztery, <clears throat> sześć. To drzewo ma sześć lat tylko? Kurde, słabo. Mm. Słabo, myślałem, że trochę starsze ono jest. No, no nic. A wiem, niektórzy może nie wiedzą, o czym ja mówię, ale widzicie takie kreski naokoło, promienie to się nazywają. To tutaj ta kreska, ta kreska, ta kreska, to, to, no to to są właśnie promienie. Dzięki nim od, y, można określić sobie, y, ile drzewo, dane drzewo ma lat. Na przykład tak jak ja to robię tutaj. Brzoza też sześć lat ma. Jeśli dobrze widzę. No to wygląda, że też ma. <laughs> Kurwa. O, dwa drzewka są. No fajnie, no to też je... Trzy. O, no to też je ciachamy. I jest dobrze. I jest dobrze. Dobra, już dokończę to łapą, bo nie chce mi się nowej siekiery już robić. Tak, mój kadet się spisuje. Mój kadet ma mocną łapę. No i dobrze. A wrzucam te pięć odcinków specjalnie w ciągu jednego dla, dnia, dlatego że jutro może mnie nie być w domu, bo jutro idę na występ teatralny w Kamieńcu. Niektórzy może wiedzą, o co mi chodzi, niektórzy nie. To w skrócie powiem, bo jest pokaz teatralny u nas w Kamieńcu. No, o siedemnastej godzinie. Dobra, lecimy dalej. No, wracamy na chatę. No, o jak, haha. No mówię wam, ten odcinek jest trochę krótszy, ale nie będzie. Znaczy on nie jest wcale akurat krótki. Jeszcze się kimnę. Myślę, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Żegnam się z wami Polski Lufa. Cześć!